Znam wielu marzycieli, którzy wciąż snują plany na przyszłość. Ja stąpam twardo po ziemi. I dobrze wiem, gdzie chcę dojść. Na wiele szczytów wchodzę sam, ale ten najważniejszy zdobyłem dzięki kredytowi hipotecznemu w D N B Nord, banku o solidnych norweskich korzeniach. D N B Nord, bo znam swój cel.
Przenieś się w fascynujący świat kina. Z Kinder Bueno bilet do Multikina i Silver Screen za dziesięć złotych. Szczegóły na kinderbueno kropka p l.
Znowu nam kura uciekła.
Teraz to polecieliśmy. Za każdym razem, gdy ktoś do ciebie dzwoni z innej sieci, zbierasz minuty na połączenia do wszystkich w erze i na stacjonarne. Aktywuj usługę bonus, a minuty same wylądują na twoim koncie. Niemożliwe? W tak taku wszystko jest możliwe. Takie rzeczy tylko w erze.
Kawa może dawać radość. Kawa może być dziełem sztuki. Może być klasyką gatunku. Albo zaskakującym odkryciem. Kawa może naprawdę ekscytować. Dlaczego więc nie spojrzeć na kawę z zupełnie innej strony? Nescafe Dolce Gusto. Kawa nie musi być wyłącznie czarna.
Nie rób sceny, liczą się ceny.
Od dwudziestego siódmego grudnia tylko w MediaMarkt. Wielkie wietrzenie magazynów oraz prawdziwe raty zero procent. Bez odsetek, bez prowizji, na cały asortyment.
MediaMarkt? Nie dla idiotów.
Dzieci płaczą, by wyrazić to, co czują. Często powodem jest ich delikatny brzuszek. Dlatego stworzyliśmy nowe mleko Gerber dwa i trzy Junior z potwierdzoną naukowo recepturą L-Comfortis. Bo naszą pasją jest dbanie o zdrowe żywienie i radosne brzuszki dzieci. Kiedy przestaniesz karmić piersią, wybierz mleko następne Gerber. Gerber. Naszą pasją są dzieci.
Jak mało kto, dodajesz barwy dniom.
Kolejne marzenie właśnie się spełnia. W grudniu padła wielka wygrana. Ponad dwadzieścia trzy miliony złotych. Lotto. Wszystko zaczyna się od marzeń.
Nie chcesz osobiście? Będzie wirtualnie.
Co to jest?
Małe świntusze. Spodobało ci się to, co powiedziałem?
Było cudownie.
Gdzie jest miejsce na czułości?
E, kocham cię, mała.
No mam taką nadzieję.
Ty jesteś dobra dziewczyna, Halinka.
Ty jesteś całym moim życiem. Kocham cię. Kocham.
Seriale, które kochasz w internetowej telewizji I P L A. Sprawdź już teraz na w w w kropka i p l a kropka t v.
I P L A. Zakochaj się.
Dlaczego go lubię? Przywołuje najlepsze wspomnienia. Czas radosnych przygotowań. Ma kremową konsystencję, dodaje potrawom wyjątkowego smaku i świątecznego charakteru. Majonez dekoracyjny Winiary. Tradycyjnie nasz ulubiony.
Oni wytrwali w postanowieniu, żeby poczekać na wyprzedaż. Teraz są w Play i w nowy rok wchodzą z Nokią C trzysta jeden Touch and Type i nowoczesnym Samsungiem Wave. Play. Najszybciej rozwijająca się sieć w Polsce.
Chronię cię od pierwszych chwil, kiedy jesteś ze mną. I zawsze będę cię chronić. Gdy karmiłam piersią, to mój pokarm dawał ci naturalną ochronę. Teraz pomaga mi w tym mleko Nan Pro dwa. Jedyne mleko, które zawiera ochronne bakterie Bifidus B L, takie jak w mleku mamy. Nan Pro dwa od Nestle.
Warunki na Bermudach są coraz gorsze. Niewiele trzeba, by sztorm przeobraził się w huragan. Będziemy się modlić.
George Clooney, Mark Wahlberg, mega hit. Gniew Oceanu. Jutro o dwudziestej piątej.
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku życzy producent napoju Zbyszko Polo Cola.
Na program zaprasza Cyfrowy Polsat. Telewizja, internet, telefon.
Cyfrowy Polsat. Dobrze nam razem.
Dzień dobry, szczury. Ile takie szato może być warte? Przynajmniej milion. Wrócę do biura za kilka dni. Chcę sprawdzić cały potencjał mojego spadku. Umie pan pływać? Nie mam zamiaru zostać winiarzem.
W winie kryje się nie tylko prawda, ale też miłość. Premiera telewizyjna. Russell Crowe. Dobry rok. W czwartek o dwudziestej pierwszej.
Muzyczni giganci lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych powracają w wielkim stylu.
We are Roxette.
Ponad pięćdziesiąt milionów sprzedanych płyt, piętnaście milionów singli, miliony fanów na całym świecie. Na koncie same największe przeboje.
W tym roku świętujemy Sylwestra w Polsce. Zagramy największe przeboje i jesteśmy pewni, że będziecie się świetnie bawić. Do zobaczenia już niebawem.
Sylwestrowa moc przebojów. Zapraszają prezydent miasta stołecznego Warszawy, Telewizja Polsat i Radio Z.
Bądźże z nami.
Taksówka będzie czekała na panie. Proszę bardzo.
Dziękuję. Tak, słucham? Hotel pięćdziesiąt dwa? A, a co można wygrać? Telekamerę dla najlepszego serialu obyczajowego roku? Oczywiście, że jesteśmy zainteresowani. Trzeba wysłać es em es a na numer siedem jeden sześć cztery o treści T K kropka G trzy. Dobrze, dziękuję bardzo. Powiedz im. Ja będę informowała gości. E, tak, tak, słucham?
Dzień dobry.
E, dzień dobry. E, Hotel pięćdziesiąt dwa, najlepszy serial obyczajowy roku.
Dzisiaj sprawdzian. Otwieramy laptopy.
Proszę pani, oni ściągają!
Jak potrzebują, to ściągają! Ściągamy, ściągamy!
Teraz w Erze nowość na święta multimedialny laptop z Blue Connect, a w prezencie nocne ściąganie bez ograniczeń. Takie rzeczy tylko w Erze.
Od wielu lat sok pomarańczowy Tymbark robimy z najlepszych długo dojrzewających w brazylijskim słońcu pomarańczy. To dlatego ma tak radosny charakter. Sok pomarańczowy Tymbark z wyjątkowych brazylijskich pomarańczy.
Jesse James and Frank James, Billy Kid, all the rest. Supposed to be some bad cats out there in the West. But when they dug me and my gangster ways, they hung up their guns and made it to the grave. 'Cause I'm a gangster of love.
Czy pamiętasz swoje najskrytsze świąteczne marzenia? Niech powrócą i w tym roku wraz z najdelikatniejszym smakiem czekolad Milka. Milka życzy wesołych świąt.
Gdy robi się niebezpiecznie.
Miastu zagraża nowy koszmar. Powiedzmy, że od dziś ja tu rządzę.
Co teraz mamy robić?
Dzwońcie po mega mocnego.
Olo.
Raczej halo.
A, halo?
Lepiej?
No pokaż, na co cię stać!
Mega mocny trzy D.
Jak cię dorwę, to cię normalnie...
Tylko w kinach.
Od piętnastu lat Biedronka pomaga Wam w świątecznych przygotowaniach.
Północ już była, gdy się zjawiła nad bliską doliną jasna łuna,
którą zobaczywszy i zobaczywszy, krzyknął mocno Wojtek do Szymona. Szymonie kochany, znowu nie widział.
Przyjmijcie od nas świąteczne życzenia i przekażcie je tym, których kochacie.
Muszę przyznać, że eDarling zmienił moje życie.
Oto ona, moja miłość.
Poznaj eDarling. Rozwiąż test osobowości i sprawdź bezpłatnie propozycje partnerów i darling kropka p l.
Mam zaszczyt zaprosić panów na chwilę przyjemności z delicjami szampańskimi. Na puszysty biszkopt, soczystą galaretkę i kruchą czekoladę połączone w idealnych proporcjach. Delicje szampańskie, bo najważniejszych gości masz zawsze w domu.
Suche, szorstkie, czerwone i swędzące przede wszystkim. Chciałabym, żeby moja skóra pod pachami była gładka.
Golenie stałe jest uciążliwe. Skóra pod pachami po D A F jest jedwabiście gładka.
Odżywiona, nie ma żadnego zaczerwienienia. Fenomenalnie. Oczywiście, że jestem szczęśliwa z D A F. Nie widać?
Antyperspirant D A F zawiera jedną czwartą kremu nawilżającego, który pomaga skórze odzyskać gładkość po goleniu.
Idealny dla każdej kobiety, na każdą pachę i na każdą pogodę.
Dobra.
Szczęścia, zdrowia, miłości.
Ale co, tak wesołych świąt po prostu?
No nie. Uniesień radości.
Chronię cię od pierwszych chwil, kiedy jesteś ze mną. I zawsze będę cię chronić. Gdy karmiłam piersią, to mój pokarm dawał ci naturalną ochronę. Teraz pomaga mi w tym mleko Nan Pro dwa. Jedyne mleko, które zawiera ochronne bakterie Bifidus B L, takie jak w mleku mamy. Nan Pro dwa od Nestle.
I długo tutaj to będzie stało?
Bo ja wiem, panie, to biurko jeszcze pan przesuń, bo się telefon musi zmieścić i napis.
Jaki telefon i napis?
Taki napis teraz pięćset złotych taniej i taki H T C H D dwa.
Jaki?
A taki pięć megapikseli.
Ciekawe, jak ja bym panu coś takiego wstawił do, do pokoju.
Żona by mnie od razu wywaliła, już nie mówiąc o guwernantce, szoferze i odźwiernym.
Znowu Wyprz. H T C H D dwa teraz o pięćset złotych taniej w plusie.
Chcesz być tam, gdzie widok z okna daje ukojenie i gdzie otacza cię czar prawdziwego błękitu. Tam, gdzie szczęście staje się podróżą twojego życia.
Wejdź na w w w kropka alfastar kropka p l i zarezerwuj. Przy zakupie do trzydziestego pierwszego stycznia gwarantujemy niezmienność ceny, a dla pierwszego dziecka pobyt w hotelu gratis. Alfastar. Czas na urlop.
Witam Państwa. Mam do przekazania bardzo dobrą wiadomość. W Polsce rusza program o tajemniczej nazwie siedemdziesiąt cztery dwadzieścia Milion od zaraz. Jego uczestnicy będą mogli rozwiązać swoje życiowe problemy i wygrać dużo pieniędzy, nawet milion złotych.
Tak, ma pan rację, milion złotych. Każdy, kto wyśle es em es a ze słowem milion pod numer siedemdziesiąt cztery dwadzieścia, wchodzi do gry. siedemdziesiąt cztery dwadzieścia milion od zaraz to jest program, o którym wszyscy już mówią.
Co tydzień ekipy zapukają do drzwi pięciu widzów i to każdy z nas może być jednym z nich. Panie Krzysztofie, co to za program?
To jest właśnie siedemdziesiąt cztery dwadzieścia milion od zaraz. Jest to program pełen rozmachu, emocji. Program na żywo.
Już niedługo będziemy mieli okazję pogratulować zdobywcom wartościowych nagród pieniężnych.
Tak więc wysyłajcie es em es o treści milion pod siedemdziesiąt cztery dwadzieścia. Chcemy zmienić twoje życie i zrobimy to na żywo.
Bardzo Państwu dziękuję. Wesołych świąt, panno Leonard. Wesołych świąt, panie Duff. Nawzajem.
You don't think he's nuts, do you?
Nie sądzisz, że to wariat?
Well, he believes he's Santa Claus, absolutely believes it.
Wierzę, że jest świętym Mikołajem.